Cześć, witam na kanale Świat Linuksa. Słuchajcie, widzowie, mam dzisiaj dla was specjalny film, specjalną dystrybucję. Bardzo, bo czegoś takiego na kanale jeszcze nigdy nie sprawdzałem, nie przeglądałem. Mianowicie o co chodzi? O dystrybucję, która jest przeznaczona dla osób, które po prostu chcą włączyć komputer i go używać bez kombinowania, bez szukania czegoś w menu start. Tak, da się, na Linuxie się owszem da. Bez zastanawiania się, po co jest konsola, jaki jest system plików w Linuxie. Po prostu coś a la, można powiedzieć, Chromebook. Włączasz, korzystasz i działa, tak? Oczywiście w tym wszystkim niestety jest mały haczyk, o którym jak najbardziej wam powiem. Film ten, w filmie tym pokażę również, znaczy przede wszystkim zrobimy sobie tak, że najpierw ten system zainstalujemy od zera, a potem go sobie chwilę poużywamy na maszynie wirtualnej. Postaram wam się jak najlepiej przekazać, um, o co w tym chodzi, jak się to, że tak powiem, sprawuje i dla kogo to po prostu jest. A o czym mowa? Mowa jest oczywiście o Endless O S. Endless O S to system oparty na Debianie, ale nie jest nim w stu procentach zgodny. Jak to jest w ogóle zrobione, to później sobie sami zobaczycie. Natomiast teraz przyjrzymy się stronie internetowej. Możecie sobie tutaj bardzo fajne rzeczy poczytać, zobaczyć parę wide-, wide-, wideo na temat tego, tak? Na temat, jakie programy tutaj są zainstalowane. Możecie przeczytać o tej firmie. Ewentualnie, jeżeli mm, mieszkacie w Stanach Zjednoczonych na przykład, tak? Możecie aplikować o pracę u nich. E, Bardzo specyficzna e, rzecz. Bardziej można powiedzieć takie korporacyjne podejście. Zresztą to jest dość korporacyjny Linux. Już zaczynam zdradzać, o co chodzi. Ale nie, nie, to jest przeznaczone dla osób, nie wiem, może być na przykład dla seniorów, dla osób starszych, dla osób, które są całkowitymi laikami. One, stawiacie im ten system na przykład na laptopie, włącza, on, on sobie to włącza, patrzy i działa. Koniec, reszta po prostu całkowicie ma nie interesować. I w tym sensie ten Linux jest perfekcyjny moim zdaniem. Naprawdę e, perfekcyjny. Ok, przejdźmy sobie do naszej maszynki wirtualnej. Jak sobie już nagracie I S O, e, które oczywiście można pobrać z tamtej strony bezpłatnie całkowicie, tak? To wtedy waszym oczom ukaże się mniej więcej taki ekran. Jak widać, GNOME, oparte na GNOME. Ok, nie będziemy, postaram się nie wchodzić w szczegóły techniczne, bo tutaj nie ma sensu najmniejszego. Znajdźmy sobie język polski. Zróbmy tak, piszemy sobie po prostu język polski. Super pomysł. Dla świeżej osoby, no to wiadomo. I teraz próbujemy, czy instalujemy. Instalujemy, tak? Dajemy sobie install. Wybieramy sobie wersję tutaj, jaka jest. Tutaj O S trzy osiem Basic, trzy gigabajty.
Mm, ok, dajemy sobie dalej. Wybieramy dysk twardy. Tak, zgadzam się, żeby wszystko zostało wykasowane i tak dalej. E, s-, wydaje mi się, że nie ma możliwości tutaj zainstalowania w Dual Boot. Być może się mylę. E, ale prawdopodobnie nie ma. Dajemy sobie, zaznaczamy dalej, wybieramy dysk. Dysk mamy wybrany, dajemy dalej. I wiecie, co się dzieje? To się właśnie zaczyna instalować. Fajny, tak? Super, po prostu nawet ktokolwiek sobie zainstaluje, nawet babcia, dziadek, osoba nie całkowicie, że tak powiem, nawet młoda, tylko nierozgarnięta w komputerach, tak? Bez obrazy komukolwiek. I teraz tak, wiecie, o co tutaj chodzi? Mianowicie, em, mówiłem, że to jest oparte na Debianie, tak? Tak, ale nie ma tutaj standardowych plików deb. What? Tutaj stosuje się tak zwany system Ostree oraz dodatkowo FlatHub, Flatpaki. E, czyli można powiedzieć, w cudzysłowie mówię kontenery, tak? E, dlatego mówiłem, że to nie jest system dla osoby, która chce po prostu mieć Linuxa do grzebania, takich rzeczy. Tutaj włączasz i chodzi. To jest prostsze nawet od Windowsa. To jest jak ten smartfon, kurde, zwykły, e, z Androidem. Klikasz i działa i pracujesz. Perfekt, tak? Yy, tutaj właśnie, jeżeli chodzi o Ostree, to polecam sobie przeczytać na ten temat, bo normalnie jest bardzo dużo, yy, tematu, jest bardzo fajnie to wszystko, że to powiem, wyjaśnione, tak? Jeżeli chodzi o pobieranie tego, oczywiście jest bezpłatne. Klikacie sobie tutaj na download. Hmm, teoretycznie się da zainstalować systemem Windows. Nie wiem, nie próbowałem. Jak to pobrać? Tu wybieracie sobie obraz. I teraz ja wybrałem podstawowy dwa przecinek siedem gigabajta, oczywiście tylko sześćdziesiąt cztery bity. To mnie dziwi, to rozmiar na przykład, a język angielski ma piętnaście gigabajtów, hiszpański czternaście, francuski dziesięć. Nie ma tutaj polskiego, nie wiem, o co chodzi. Być może to jest jakaś większa ilość aplikacji zainstalowana. Nie wiem, no w każdym razie widzicie, że coś takiego tutaj miejsce ma. Jeżeli macie Raspberry Pi, można sobie ściągnąć obraz, postawić. Zasada jest taka sama. Czyli pendrive, no przydałby się teoretycznie mm, właśnie ilość miejsca na dysku. dwadzieścia trzydzieści gigabajtów trzeba mieć, przynajmniej, przynajmniej, tak? Dlatego, że wszystkie, tutaj nie masz możliwości wyboru, gdzie te aplikacje są instalowane, nie ma dzielenia na partycje. Wszystko idzie do, można powiedzieć, do jednego wora, tak? Dlatego jak największy dysk, jak największa powierzchnia dyskowa, że tak powiem, jest tu proponowana. Zapoznajcie się z tą stronką, naprawdę popatrzcie sobie, ja sprawdzę, jak to wygląda tutaj. Tu jeszcze nam się instaluje cały czas. Więc patrzcie sobie na przykład na społeczność, tak?
Piękne te zdjęcia. Oczywiście ja pierwsze, będzie opinia moja, tak? E, moje pierwsze wrażenie to jest, o Jezu, Microsoft. No strasznie to korporacyjnie wygląda, tak kolorowo, fajnie, pięknie i cudownie, tak? Po części tak jest, zaraz zobaczycie dlaczego mm, o tym mówię. Na mnie osobiście tego typu zdjęcia i tego typu podejście robi dość negatywne wrażenie, ale jestem człowiekiem specyficznym i wszędzie widzę teorie spiskowe, tak? Wybaczcie mi to, ale chciałem to powiedzieć, żeby się wyjaśnić. Natomiast dla normalnego człowieka pełna radość, miłość, zadowolenie, wielokulturowość i tak dalej. Wiecie, o co mi chodzi, tak? Się głupio uśmiecham w tej chwili, ale mniejsza z tym. Nie mogę oczywiście powiedzieć, o co chodzi. Tu macie informacje o releasach, tak zwanych wydaniach. Możecie sobie poczytać, co tu zostało zrobione i tak dalej. Są informacje, że to jest GNOME. Już zaczyna się widzieć, jak to sobie wygląda. Jest kontrola rodzicielska. To jest fajny system, jeżeli na przykład masz młode dziecko, chcesz mu, kupujesz mu laptopa i po prostu nie chcesz mu Windowsa, bo to jest po prostu rozbić, tak, ten system. Nie. Chcesz mu dać na przykład Linuxa, żeby ten człowiek młody mm, na przykład sobie tylko do internetu korzystał, tak? Albo do używania, malowania, albo proste gierki, tego rodzaju rzeczy, albo czasami coś ze Steama uruchomić, bo się da. Oczywiście, że tak, bo jest tutaj obsługa, że tak powiem, Nvidia, oczywiście Radeony również, nie ma najmniejszego problemu. Jest to bardzo proste, zaraz sobie zobaczycie. Chyba że wam to po prostu przyspieszę. O nie, nawet jest ok. E, dobra, więc zróbmy sobie tak. Już nam się system w tej chwili zainstalował. A teraz musimy sobie chyba włączyć tą maszynkę od nowa, bo się wyłączy. Tak, oczywiście. To jedziemy Endless O S. Tylko najpierw wyłączymy sobie tutaj, hmm, gdzie to mamy pamięć, kontroler I D, żeby nam z płytki nie zabutowało. Usuń, tak, tak, bla, bla, bla. Przechodzimy do naszej maszynki wirtualnej, która się jeszcze nie odpaliła, bo nie odpaliłem. Uruchamiamy teraz, tak? Uruchamiamy komputer. Ok, załóżmy, uruchamiamy komputer. Ktoś uruchamia komputer z Endless O S. Na dzień dobry. Pierwszy raz. Jak to wygląda? Fajnie. Powiem wam, że dla totalnego laika jest miodzio. E, olbrzymi minus, moim zdaniem. Mm, zaraz wam tutaj pokażę. Polski. Polski, Polska, tak, tak. To możecie sobie wybrać, jaki chcecie, ewentualnie rodzaj klawiatury. I teraz się zaczyna mały koszmar.
Kojarzycie to? Eulela Windows, czy jak to się tam nazywa. Twoje prawa i twoje ten. Ja polecam wrzucić, znaczy ja ogólnie mm, przetłumaczyłem sobie ten tekst w translatorze, co prawda, ale szczerze mówiąc zacząłem go czytać, to ja bym czytał po prostu korporacyjne badziewie. Więc dla osób, które cenią sobie prywatność, yy, których dane są bardzo ważne, wyłączcie ten film, nie oglądajcie dalej, ponieważ yy, to jest coś na wzór Windowsa, tak? Zawierasz umowę teoretycznie, oni mogą korzystać z teoretycznie twoich y, danych, oczywiście anonimowych danych, będziesz im wysyłał niektóre rzeczy i ten sposób. Czy ja od razu mówię, że to jest złe? Nie, ja tylko ostrzegam, że coś takiego ma tutaj miejsce. Przynajmniej jest to napisane wprost, zaznaczone co, gdzie i jak, tak? Możecie sobie tutaj wyłączyć to na przykład, tak? Nie chcę tego wysyłać. I powiedzmy, że jest teoretycznie ok. Jak widać, yy, od razu możemy, możemy połączyć się z Facebookiem, z Googlem, z kontem Microsoftu czy z Nextcloudem. Dla osoby starszej, która powiedzmy ma konto coś takiego, bo ma, nie wiem, yy, konto na Google mailowe i do kompletu ma konto na Facebooku, bo rozmawia ze swoją rodziną czy coś. Super temat, tak? I tak przeważnie jakiś wnuczuś, czy ktoś tam będzie jej to instalował, więc po prostu sobie tylko to uzupełni. Jeżeli chodzi oczywiście o nasze dane osobowe i tak dalej. Ilu z Was ma konto na Facebooku, ilu was ma telefon z Androidem, no to właśnie zapomnijcie o prywatności. Okej? Przestańmy się tego po prostu w końcu czepiać, bardzo przynajmniej. Eee, Okej, dajmy sobie pomiń, test. Chcesz ustawiać hasło. Fajna sprawa, ja nie chcę hasła. Po cholerę mi, że tak powiem, hasło. Jeżeli to jest dziecko, daj sobie konfigurację kontroli rodzicielskiej, na przykład. No i popatrz, możemy sobie tutaj włączyć różnego rodzaju ograniczenia, tak? Tych aplikacji może nie uruchamiać, tamtych może nie, nie uruchamiać. Świetna sprawa. Naprawdę, kurde, tak żeby troszeczkę dziecko nie kombinowało, że tak powiem, za bardzo w dziwne stronki, no to możecie coś takiego włączyć. Ja dam pełne, żeby po prostu nie ograniczać tego systemu, tak? Wszystko gotowe. No to zaczynamy zabawę i teraz będziecie cholernie mile, że tak powiem, zaskoczeni. Osoby, powiedzmy seniorzy również. I tak się prezentuje, yy, dokładnie tak się prezentuje Endless O S po starcie. Super, moim zdaniem mm, dla osób nowych, początkujących jest bomba, bo nie mu-, trzeba nigdzie szukać aplikacji, że tak powiem, tak? Nie ma tutaj menu start. Menu nie istnieje, nie ma.
Ym, wszelkiego rodzaju terminale i grzebanie i tak dalej jest dość ukryte, bo tutaj dla takiej osoby będzie to po prostu niepotrzebne. Ona mając taki telefon, na przykład jak z Androidem, takie coś, tak? Chce sobie kliknąć i używać. Na przykład klikam w Chrome, ładny ekran logowania i proszę bardzo. To mam jakiś Discover nam się uruchamia od razu. No chyba każdy przeglądarkę używać będzie mógł. Co jest ciekawe, AdBlock jest na dzień dobry zainstalowany. AdBlock Plus. No wiadomo, że nie jest to perfekt, ale mimo wszystko jest lepiej niż wchodzić goło do, że tak powiem, do internetu, tak? Zobaczcie sobie, naprawdę fajnie to jest zrobione. Co prawda wiele rzeczy tutaj nie jest spolszczonych. Yy, Tu niestety jest mały problem, znaczy akurat Chrome jest spolszczony, tak? Ale na przykład LibreOffice na dzień dobry przynajmniej nie jest po polsku. Trzeba tutaj dograć i po prostu mm, dograć pakiet językowy i wtedy będzie wszystko ok, tak? No to zwracam uwagę, że coś takiego ma miejsce, więc osoba, która będzie to instalować, musi pomóc tamtej, chyba że tamta osoba zna dobrze angielski, to wtedy nie ma najmniejszego problemu, tak? Dostęp do wszystkiego, do Facebooka, do WhatsAppa, do YouTube'a. Popatrzcie, jak to jest fajnie zrobione. Prosto, taka osoba starsza siada i po prostu chce sobie wpisać i nie, nie interesować się swoją prywatnością, swoim czymś tam. Ona chce sobie coś zobaczyć, pośmiać się i dzięki tej dystrybucji Linuxowej ma taką możliwość. Ma taką po prostu możliwość. Nawet Windows tego czegoś takiego raczej nie zapewni, bo jak? Takie menu na dzień dobry, prosto i sympatycznie, otworzenie filmów, jest Spotify, zdjęcia, tutaj wszystkie te aplikacje są, to jest maszyna wirtualna, dlatego tak trochę przycina, to mówię od razu. E, tutaj mamy jakieś proste gierki, tak? Games to hack, no to nie wiem co akurat to jest, to jest chyba albo gry do hakowania, albo gry do... nie wiem, nie wiem, ale coś takiego <laughs> jest. Twitter, Skype'a, Gmail, podstawowe rzeczy, kurde, tak? Odtwarzacz muzyki, odpalam, proszę bardzo. Żadnego kombinowania, żadnego zastanawiania się, jak to wpisać, coś tam. Po prostu to, że tak powiem, od kopa masz. Ale aplikacje, no jak tu coś zainstalować, jak menu nie ma dodatkowego, tak? W ten sposób. Odpala nam się bardzo ładny sklep. Mm, wiadomo, na czym to jest oparte, tak? App Center standardowy, tak? Ale to działa. Jak widzicie, no jest częściowo po polsku, częściowo nie. No, no to jest minus. Ale jak już danej osobie, załóżmy, odpalicie temat i aplikacja będzie po polsku, to myślę, że nie będzie większego problemu, żeby ta osoba sobie z tego korzystała. Poza tym, no kurczę, no to, to też po różnych typu, jak używam Inkscape'a czy czegoś tam, to już trochę ten angielski, że tak powiem, kojarzę, tak? Oczywiście można to sobie dowolną rzecz zainstalować normalnie.
Po prostu dajesz sobie na pobierz i tyle, żadnego klepania w konsoli. Jest to naprawdę świetnie zrobione. Zobaczcie, to idzie oczywiście jako FlatHub, z FlatHuba. Więc po prostu no dla mnie potęga. Jeżeli chcesz się yy, troszeczkę wgłębić w temat, oczywiście są tutaj ustawienia, tak? Może, standardowy GNOME, można powiedzieć. Możesz sobie zmienić tło, możesz sobie ustawić, nie wiem, powiadomienia, wyszukiwanie. Również w prywatności, popatrzcie, taka ładna zakładka Metrics. O, ona standardowo jest włączona. To wygląda tak. Ja ją, możesz ją sobie po prostu wziąć, wyłączyć i tyle. Wtedy yy, ta organizacja otrzymywać nie będzie żadnych informacji o tobie na przykład, tak? Oczywiście Thunderbolt i mikrofon, możesz sobie wszystko włączyć i wyłączyć. Jest to naprawdę yy, w porządku. No tutaj standardowo, no to tak jak każdy, myślę, GNOME yy, ma u swoje ustawienia, tak? Więc tutaj nie będziemy się tym yy, bawić. Zainstalowaliśmy sobie Blendera, chcę go uruchomić. Kurde, da się prościej? Chyba już nie, bo po prostu ja włączam tego kompa, chcę tego używać i po prostu mam. To jest mm, bardzo, że tak powiem, fajna sprawa. Tu mi się troszeczkę zwiesiło, no ale tak jak mówię, to jest maszyna wirtualna. Wiadomo, że Blender wymaga trochę, że tak powiem, poważniejszej rzeczy. Spróbuję go jeszcze raz uruchomić, no ale to maszyna wirtualna ma prawo tutaj po prostu coś takiego nie działać. Normalnie na kompie wam się po prostu uruchomi. Odpalmy sobie coś innego. No nie wiem co tu, Blender znowu, no nie no, Krita. E, a dajmy sobie tą Kritę, no. Dajmy sobie tą Kritę. Ona nie ma dużych wymagań, nie ma tam jakiegoś trzy D wymaganego i tak dalej. Z FlatHuba oczywiście wszystko ładnie leci. Popatrzcie, to jest prosta instalacja, nawet prościej. Niektórzy mówią, a bo w Linuxie się ciężko instaluje programy. No rzeczywiście bardzo ciężko. Nie muszę szukać żadnego exe, klikać, pierdzielić się z tym wszystkim. Wpisuję jedną rzecz, puch i mam, tak? I to jest fantastyczna, że tak powiem, zaleta tego systemu. Jeżeli chcecie się dostać do terminala, to oczywiście klawisz super. Teoretycznie nam to powinien zacząć działać. Wpisujemy sobie terminal. I teoretycznie on tu powinien gdzieś być zainstalowany, chyba że ja tego źle szukam. Zobaczmy może tutaj. Jest terminal, tu się wpisuje, przepraszam, widzicie. Popatrzcie, to w ogóle wyskakuje tutaj wszystko, informacje, yy, co jest tam. Bardzo fajnie zrobione. Ja myślałem, że to jest tylko internetowe. No cóż, chcecie terminal? Proszę bardzo, jest.
Jak najbardziej jest. jeden dwa giga zużycie dysku, zaraz sobie zobaczymy, jak tutaj wygląda. Zużycie dysku dziesięć giga. To nie jest tak dużo, tak szczerze mówiąc, na starcie przy aplikacjach, które są tutaj, że tak powiem, zainstalowane. Gdzie ta nasza Krita? Jest już nasza Krita, jeszcze nasza Krita się chyba instaluje. Proste ikonki. Oczywiście dostęp do plików również bierzemy, podłączamy sobie smartfona na przykład, czy cokolwiek innego. O, mamy Kritę za-, zainstalowaną. I tutaj nam się pojawi, od razu możemy sobie kopiować i tak dalej. Bajka. Dajemy sobie uruchom program Krita. Powinno nam tutaj ładnie ruszyć. Jak mówiłem, Krita chodzi bez problemu. Proszę. I możemy sobie zacząć być, nie wiem, malarzem albo kimkolwiek tam chcemy, załóżmy, tak? Tak. Proszę bardzo. I prawie mamy świat Linuxa, teoretycznie. Nos mam trochę większy chyba. O. Wiecie co, dawno nie malowałem, sorry, wybaczcie. No, ale w każdym razie jest, jest. I na tym właśnie ta prostota polega. Aplikacje, które są uruchomione. Załóżmy, uruchomimy sobie parę aplikacji. Dajmy sobie Facebooka, dajmy sobie, nie wiem co tutaj jest, media, dajmy sobie filmy, odpalmy sobie LibreOffice'a na przykład, tak, żeby trochę ten system, że tak powiem, dowalić. Naciskamy sobie klawisz Super na przykład i możemy tutaj przeglądać. A, bo tu jest pokazywanie desktop, tu jest tego. No widzicie, ja nawet nie umiem tego obsługiwać. Tu się pojawiły nasze wszystkie ikonki. Można sobie to przełączać standardowo, Alt-Tab sobie przełączamy między różnymi aplikacjami, tak? Bardzo fajnie zrobione, prosto. No minus to jest ten właśnie Office, którego trzeba spolszczyć. Ale to myślę nie będzie jakiś wielki problem dla osoby chociaż troszeczkę obeznanej, że powiem, z Linuxem, tak? Żeby ten temat ogarnąć. I wtedy takiej starszej, załóżmy, osobie, bo uczepiłem się tej starszej osoby, tak? Zostawiamy jej to, ona sobie tego używa. I naprawdę to jest bardzo, bardzo fajna sprawa, bo wiadomo, że starsze osoby mają swoje przyzwyczajenia i ten, tak? A tutaj nie trzeba szukać, klikać po menu, zastanawiać się tamto. Nie, po prostu masz przed oczami, włączasz tego laptopa, włączasz cokolwiek. Muszę sobie zobaczyć to, nie wiem, potrzebuję sobie zobaczyć, załóżmy, pocztę. No to mogę oczywiście sobie te ikonki chyba wyciągnąć, gdzie mi się podoba, tak?
Da się? Teoretycznie się nie da. No ale to chyba nie jest wielki problem, żeby kliknąć tutaj na Gmail na przykład, który nam się od razu loguje. Bomba, świetnie aplikacje porobione. Kurde, da się prościej? No pewnie się da, ale naprawdę zobaczcie, no jeżeli komuś tło nie pasuje, zawsze sobie można zmienić, proszę, na nie wiem, coś innego, na chmurki, ptaszki, ewentualnie, nie wiem, zdjęcie innego psa, kota, o, misiu, proszę. Ma to ręce i nogi, moim zdaniem świetny patent dla takiej właśnie starszej osoby, która nie chce się zajmować klikaniem w menu, coś tam się pierdzielić, że ona klika prawym, a tu nowy dokument, sromy dokument, wyślij, skopiuj. Nie! Kurde, zmieniam tło, dodaję aplikację, dodaj sobie stronkę, możemy tu przypiąć na przykład. A przypnijmy sobie, dajmy sobie, niech to będzie nasz standardowy, tak? Tak to się robi? Chyba tak to się robi, nie wiem czy więcej. Dodaj. I co? Teoretycznie nam się powinna to pojawić, ale ja jej nie widzę osobiście. Jest! Proszę bardzo. Kurde, świetny patent. Wiadomo, że to na normalnym komputerze będzie chodziło płynnie. Klikasz i masz. Pod ręką. Po prostu wiadomo, nie przechodzę dalej, bo po jaką, że tak powiem, tak? Bomba, naprawdę. Jeżeli macie jakieś takie osoby, które nie są kręcone w komputer, a potrzebują czegoś takiego, a siedzą na tym Windowsie i nie wiem, oglądają sobie YouTube'a albo coś, postawcie im to, bo po, po co? Tutaj nie, nie ma wirusów, nie ma antywirusów, nie ma pytania się, czy masz zrobić to, tamto. To po prostu działa. Jeżeli by się coś cokolwiek działo, to przecież sobie bez problemu, że tak powiem, z tym poradzicie. Jest świetna dokumentacja. Zresztą co tu ma się, że tak powiem, zepsuć? To jest tak proste, że szok. No chyba że zaczniesz się grzebać. Ja jestem zachwycony, naprawdę, szczerze mówiąc, polecam tą dystrybucję właśnie takim osobom, tak? Właśnie dla seniorów, dla osób, które potrzebują włączyć tego laptopa i pracować sobie. No, mimo wszystko, jeżeli chodzi o tą eulelę, tak? Czy to, to coś, co musisz się zapoznać. Kurde, jak kupowałeś tego, ten telefon babci albo komuś, albo to sobie coś, to przecież przeczytałeś, instru-, przeczytałeś to samo, co tutaj pisało o twojej prywatności? Jasne. No więc taka sama zasada jest tutaj. To wszystko. Ja naprawdę jestem, powiem, zachwycony. Świetny patent, fajna rzecz a propos ograniczenia dzieciom e, różnego rodzaju witryn, filtry takie można powiedzieć, tak, od stron internetowych. Bomba, naprawdę. Endless O S, e, ja jak najbardziej polecam, bo do, do specyficznych zastosowań oczywiście, nie do normalnego użytku, w sensie mówię dla średnio zaawansowanego użytkownika, albo użytkownika, który chce sobie grzebać, tak?
No bo nie. Po prostu no, no, możesz to zacząć grzebać, ale tak jak mówiłem, że tutaj nie ma standardowych pakietów deb i tego rodzaju rzeczy. To jest zupełnie inny temat, dla innych osób przeznaczony, tak? I tyle. Jak Ci się spodobało, to daj tą łapkę do góry, daj suba, jeżeli jesteś nowy na kanale, pierwszy raz ten materiał załóżmy oglądasz i chcesz więcej tego typu rzeczy, i tego typu trochę walniętego czasami prowadzącego. Zapraszam na stronę internetową oczywiście. Reszta linków jest w podpisie tam, e, jak to się nazywa? Czytaj więcej, czytaj więcej. <laughs> Będzie wszystko. I po prostu sprawdź sobie nawet na maszynce wirtualnej tą dystrybucję. I tyle, bo myślę, że po prostu warto. Fajny temat, e, do po prostu takiego normalnego, że to powiem, jak to się mówi brzydko, bo dla mnie to jest brzydko. Dla konsumpcji treści. Perfekcyjne. Świat Linuksa poleca. Pa, pa, cześć.